W tym podręczniku przetrwania jest wszystko. Jak zbudować schronienie, jak zrobić dmuchawkę na strzałki, gdzie znaleźć pożywienie. To szpinak kubański.
To nie jedzenie, to zielenina. Kapitan nakarmi swoją załogę. No. Ha! Larwy! To jak zjadanie czyichś glutów, ale nie umrzemy z głodu. Mmm, to, to zapełnia smaku. Muszę to czymś popić. Na szczęście zgromadziłem trochę potu w skarpecie.
Ale lipa. Wielka stopa pewnie gdzieś tam grasuje. Ech. Uho!
Hej, Bernstein. Fajne mam wędkarskie buty. Trzymam w nich moje haczyki. Au, au, au.
Dobra, nie wiem, czy to wielka stopa, ale na pewno zrobię temu czemuś zdjęcie.
Hej, Bernstein, czekaj na mnie. Au, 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 au.
O, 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 o! Dokąd ty się niby wybierasz? Gdzie Wyatt?
Ja nie potrafiłbym skłamać. Poszedł do spożywczego kupić grecki jogurt. Więc jednak potrafię kłamać. Jesteś bardzo przystojny.
Myślisz, że łatwo jest być kapitanem? To ogromna presja. To nie tylko stepowanie na dachu mojej kajuty. To ma zostać pomiędzy nami.
Panie Paulos, wszystko w porządku?
Oczywiście, że w porządku. Jestem kapitanem, panuję nad wszystkim.
Ta, jasne. Crash właśnie sobie poszedł. Dobra, pomyślmy, co teraz zrobimy? Mam iść poszukać Wyatta i Crasha?
Nie, jestem kapitanem, ty zostaniesz, a ja pójdę. Albo... Zagrajmy o to w papier, nożyce, kamień.